Hej, cześć, witajcie, z tej strony Głośny i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj jest ze mną Karol.
Siema.
Pod ostatnim odcinkiem dobyliście dziesięć łapek w górę, za co jestem wam, wam bardzo wdzięczny. I tak jak obiecałem, od pięciu lajków kolejny odcinek z Karolem. I daję kolejny próg łapek, kolejne pięć łapek w górę, to jest kolejny odcinek z Karolem. I jak dobijecie dziesięć łapek pod tym filmikiem, będzie odcinek z Robloxa. Więc lajkujcie, subskrybujcie, bo naprawdę do Tomka, żeby dogonić Tomka już jest naprawdę mało, bo mam jedenaście subskrypcji. Więc to jest bardzo dużo w dzień.
W zaledwie, w zaledwie jeden dzień.
Właśnie. Dobra, a my już lecimy na arenkę.
Zapewne wygraną. Znaczy nie wygraną, no to będzie troll.
No właśnie, trollować będziemy. Okej, Aqua.
O nie, to skam.
No nie, ja tej mapy zbytnio nie lubię.
Ja ją lubię, tylko tutaj troszkę będzie ciężko. Ale to pamiętam, musimy szybko typy wyeliminować i sobie wziąć jakiś numer.
No tak, tylko kurde, tu nie wiem, czy będzie dało się obudować obsydianem. Chyba nie, jakiś inny troll będzie.
To dawaj, zrobimy sobie na przykład bazę pod wyspą.
Nie, dawaj zrobimy u kogoś bazę pod wyspą. Co ty na to?
No to ok.
Tylko wiesz, to będzie perełki trzeba będzie użyć.
To musimy, ja od razu pójdę na diaksy. Będziemy kupować kuźnię.
No.
Ja ci złoto daję. Po żelazo.
Okej, dobra.
Jeszcze dwa, jeszcze dwa.
Cię nie widzę. Okej, i na co mam kupować?
Ale co kupować?
Za złoto.
Możesz sobie zbroj, zbrojkę możesz sobie kupić.
No okej, dobra.
Gdzie są te diaksy? Dobra, tu są.
Boże, prawie bym spadł.
Okej, zaraz kupię, zaraz kupię pierwszą kuźnię. To jeszcze jeden dół.
Czekaj, od razu...
Trochę ci tam pomogłem. Dobra, ja idę kupić pierwszą kuźnię.
Ja sobie tu doskonale radzę z white.
Zniszczysz łóżko?
To raczej.
Czy ci pomóc?
Pomóż mi, bo tam się tak z nimi bawiłem. I tak dobrze T N T wybuchło.
Nie, już idę. Oj, tylko ja nie mam T N T.
Super.
No to najwyżej zrobiłem coś takiego, że ja tam wbiję w klepę, a ty po prostu wiesz.
Nie, mam już...
Aha.
Ja, ja już mam T N T, nie.
No to ty specjalnie zginąłeś, czy jak?
Nie, po prostu zrzuciłem typka, przypadkowo spadłem, nie?
Aha. Okej, jeden zabity i drugi zabity. Łatwo.
O nie, nie zdążyłem zniszczyć łóżka. Okej, dobra.
Wow, ile golda. Nie, nie zabieraj diaksów, ja kupię kolejną kuźnię złota.
Dobra, ja już ją kupię, nie? O ile mnie będzie stać.
A ile masz diaksów?
Dwa.
Dwa, to ja mam teraz tutaj jednego, to masz. Nie będzie cię stać, to daj mi te dwa.
Masz tu już idź. Yy.
Zbierać. To jest jeden potrzebny. Gdzie kuźnia złota, no kuźnia.
Okej, idziemy. Myślę, że teraz na środek. Bo jednak nie ukrywam, fajnie by było mieć na początku emeraldy już.
No emeraldy za chwilę w sumie będziemy. Dobra, kuźnia złota. Od razu łóżko lepiej buduję. Bo tak to nie może być.
Od razu już tym, co, co obudowałeś, to se kup kilofiki, bo mamy obsa.
I to budowałem endstone'em. A ja jeszcze drewno dam.
Okej, musimy iść na zielonych.
Czemu?
Bo mają dostęp do środka.
Ale to lipa. Masz obsydian?
Tak, mam.
To kolejną warstwę myślę, że dam może... Nie, szkło nie.
Szkło nie, szkło jest dziadowe.
E, dam tego.
A sekuruj, czy nikt nie idzie.
E, jak to się nazywa? Gliny. Nie, nie. Kolejna warstwa. Ja nieraz już e, muszę budować łóżko, to jak obuduję, to mocno. Zawsze.
Okej. W miarę obudowane. Ja idę po kolejne emeraldy.
Tylko nie zbieraj diaksów, bo teraz ja pójdę po...
Kurde, też pink trzeba będzie wylaminować.
Jezu, ile ja w ogóle mam złota? trzydzieści sześć. A jak wsadzę do Ender Chesta, to mam czterdzieści.
Dobra, idę pink rozwalić.
Ok. No, zbiorę diaksy. Tylko dwa?
Kurde, chodź mi na pink pomóż.
A co, dobrzy są?
Uj. No bo mają środek, nie? Opanowany. Więc będzie ciężko, kurde. A mi się wszystko myli. Teraz. Chłopie, wystarczy już to łóżko.
<laughs> Wiesz, jak ja już zacznę zabudować łóżko, to już tak na maksa.
Ale loga miałem. Chodź mi pomóż.
Ja też, tak chciało mnie lek. No już mam, tylko to zwolnię, bo
O nie, oni mają obsydian.
już mają obsa?
Nie podmieni...
Ty to... Ej, nie, różowych w sumie możemy sobie zostawić. Albo nie, ich rozwalę.
Nie, oni są ogarnięci.
To ich rozwalamy. Ja już kupuję diaksowy kilof. Cyk, krefa, wełna. Jeszcze szybko szarpa mi kupię. Zbiorę diaksy i szarp leci. I może jeszcze okrągły.
No chłopie, nie... Gdybyś mi pomógł, to bym ich zniszczył. Dobra, lecę w taktyka perełka.
Ej, dawaj lecimy w taktyka perełka.
Dobra, już kupiłem na szarpa i...
Super, jeszcze Blue ma dostęp. Teraz.
Nie, nie trzeba. Jeszcze niebiescy. To zostawimy. Ej, kogo zostawiamy? Niebieskich czy różowych?
Tak, niebiescy, niebiescy, bo niebiescy są słabi.
O, tutaj jest różowy.
Nie, no myślę, że sobie z nim dasz radę, nie?
No dałem, ale no...
Dobra, chodź, perełki nam kupię.
Nie klepię. Tutaj jest kolejny różowy. To nawet zbrojki nie ma. To już z chłopem jest w ogóle łatwo, tylko ucieka, ale... Dobra, rozwalona. Od razu se fragów troszkę narobię.
Okej, Karol, chodź, bo ty masz diamentowy kilof.
No już idę, tylko tutaj znowu ten gość jest, to się tak lepiej. O człowieku, co ja tutaj robię? Nie! Fuck! Najgorzej. Jezu, ile teraz tego złota mamy. Człowiek. To ja postaram się zrobić na kolejną kuźnię. Nie, nie wystarczy.
Szybko, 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 szybko.
O, łóżko zniszczyłeś.
Uważaj, bo różowy robi chyba do nas podjazd.
Jezu, ten gościu, nie wiem, czy on nie widzi, czy nie, jest jakiś chyba ślepy. Jeszcze róże rozwalone. Ja idę tam.
Okej, dobra.
Ja idę tam do niebieskiej, do niebieskich, zobaczyć, jak tam u nich życie mija.
Okej, jak robimy im tą bazę pod wyspą, nie?
No.
Okej, to ja...
Powiem ci tak. Gdybym chciał, to już by łóżka nie miał. Naprawdę.
No tak, ale robimy.
Mogę... W tym momencie jestem u nich w bazie, gdzie jest łóżko i mam łóżko pod ręką.
To są tacy chyba nie ogarze.
Okej, kupiłem wodę. Dobra, i idziemy.
Ej, wbijaj, wbijaj, wbijaj tu szybko do nich.
Spoko, ja mam perełkę.
Weź, ja sobie... No, jakiś chłop ma A F K, ja sobie na nim fragi mogę narobić i elo.
To rób, nie?
<laughs> Ciekawe, czy będę w to jeden, na pewno dalej pójdę. A ty za ten czas możesz robić bazę. O nie, tylko teraz ich jest dwóch.
No to rób se wragi na dwóch.
<laughs> Już będzie gorzej, bo jeden się klepie, a drugi jest A F K. Dobra, szybko strefa.
Kurde, nie trafiłem perełką. Poróbmy se wragów.
Zostaw mi tego.
Dobra, robimy bazę.
No to rób, bo ja zaraz chyba zginę. Albo go pokonam, tak czy nie, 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 no dobra, udało mi się. Już było blisko, naprawdę. Gościa z łapki bije. Nie. Zaraz ginę, zaraz ginę, zaraz ginę. Muszę się na chwilę wycofać. Oni już chyba wiedzą, że to będzie jakiś prank, czy coś w tym desie. No nie, zabił mnie.
Kurde. To źle.
Ja idę sobie tam nadal robić fragi. Człowieku, tak jest fajnie się na nich robi. Nie zdajesz sobie sprawy.
Yy, raczej se zdaje.
Ja już nawet kuźni nie kupuję, tylko lecę tam od razu, bo ja chcę fragi.
Okej. <laughs> Okay. Robimy bazę. Ale to jest takie upokorzenie.
Ale z Endstone. Ty robisz z wełny?
Nie z Endstone'a.
To dobrze. Gościu tutaj pnie się na środek, człowieku. Tu leci.
Okej.
No, nie, go przecież walłem. Teraz pewnie będzie do, do nas lecieć. Idiota.
Zapraszam do mojej bazy.
Ja na razie tam jeszcze nie wbiję. Za chwilę tam wbiję. Bo gościu się do nas prnie.
A co nieładnie z jego strony.
No i to bardzo, bardzo. Będzie trzeba go wyeliminować. A on co M se zbiera.
Czekaj, za karę, za karę, że chciał nas podjechać.
No, za długo. Nie! Dlaczego?
Teraz będzie nam go łatwiej trollować.
No, ale...
Co?
Zwaliłeś teraz wszystko, cały odci- odcinek. Człowieku, trafiliśmy na takich nobów.
Jeszcze spadł!
osiemnaście kilo, bo go zabiłem.
Serio? Kurde, troll niewykonany.
No wszyscy mi łóżko zniszczyłeś.
Kurde, no. Lecimy z kolejnym.
Ile trwa odcinek?
Lecimy z kolejnym trollem i tyle. Ostatnia.
Ej, nie. Teraz robimy... Czekaj, teraz robimy coś takiego. Idziemy na sam środek. Czekaj, trzy, cztery. Idziemy na sam środek. Szukamy najwie... Czekaj, bo mnie wywaliło.
Serwa?
We... No. Teraz robimy coś takiego, że idziemy na sam środek i szukamy osoby, które są najsłabsze i pozabijamy tych lepszych i zostawimy z łóżkiem tych dobrych i potem będziemy sobie fragi na nich robić.
No okej.
Tylko oczywiście łóżka.
Ej, Karol.
Co?
Dawaj robimy sobie najwi- największą liczbę fragów.
Spoko. Trzy. Gdzie ty jesteś?
Trzy, cztery.
Dobra.
Jest moja ulubiona mapa!
Cztery.
Jeszcze tu się da strollować obsem.
No tak, ale to już opcji nie będziemy. Tylko teraz idziemy na sam środek, zbieramy sobie emsy, żeby sobie kupić zbrojkę. Ja idę na diaksy. No i potem znajdziemy nobów i wszystkich zniszczymy. Tylko z tymi nobami będziemy się klepać.
Tylko wiesz, te nopki też trzeba będzie chronić.
A, aż, aż nie wyjdą z serwera.
Dobra.
O, to będzie grube.
Ale obudujmy ich obsem tak, żeby nie uciekli, nie?
No to nie uciekam, przecież jak się cały czas ich będą od razu, to będziemy ich klepać. Jak zniszczymy wywalimy.
Ale nie, bo na początku jest coś takiego, że nie możesz ich klepać.
No to z Endstone'a.
Nie, ja bym obsem obudował.
No to będziesz sobie zbierać na obsługę i,
Dobra, siedem sekund.
i od razu na zbrojkę nam to zbieraj, bo ja będę w enchanty się bawił.
Okej, dobra. To ja idę na...
Tylko pierw sąsiadów.
No dobra. A ty wszystko zabierasz.
Bo sąsiedzi Dobra, już ci zostawiam. No po różowy się rozwalić.
A, bo ty już poszłeś? Kurde, ale odcinek... Dob- dobrze. Wypadł.
A ty się wybiłeś?
Zdążyli zabudować. Zdążyli zabudować. To są sponsorzy. Gościu, będzie z nimi ciężko.
To, że mają rangę sponsora, nie znaczy, że są dobrzy.
To po co by kupowali sponsora? Bo już pewnie grałem bardzo długo na tym serwerze.
Ty, dobrzy! Chłop mnie zrzucił, pomimo tego, że ja go zrzuciłem. To jest niemożliwe praktycznie.
Dobra, ja jednego rozwaliłem. Uuu, szybko T N T postawiłem. Wbijaj tam. Będzie chyba łóżko odsunięte. Tak, jest odsunięte, ale zaczynają zabudowywać.
Kurna, jakoś podjazd im trzeba zrobić.
Oj, z nimi.
Ja czekam na ciebie.
Z nimi. Ja już tam wbijam. W mościku. Ale oni wiedzą, że z nami też jest ciężko. Ty, to ja tam wlecę i spróbuję łóżko zniszczyć. Bo to zwróciłeś uwagę.
Szybko! Jest, dobra. My łóżka nie mamy obudowanego.
Weź szybko wełnę przynajmniej.
To ty... Ty obuduj, bo ja już jestem praktycznie u nich, nie?
Ok.
Dobra, i teraz nubki próbują pokazać, że umiał koksić.
Przypomnę ci, że oni grają dobrze. <laughs> Co ja zrobiłem? Ej, kup fireballa. Już mi ich zepchnęli, ale nie, nie mam tu.
Chłopie, oni są na takiej wysokości, że jak zeskoczą, to zginą.
Korefa kupuję.
On nie ma szans.
Zrobię taki...
On nie ma z nami szans.
Zapewne mają T N T, więc ja zrobię taki myczek. Na pewno będzie na T N T.
On teraz zeskoczy.
A, wiedziałem. Ej, chroń, bo ja spadłem. Wyrzuciło mnie te T N T.
Pink zostali wylaminowani.
Dobra, to teraz...
Środek.
Ty został... No, a ja diaksy.
Ty, czerwoni robią podjazd.
Do nas? Oj, nieładnie tak. No to czerwonych trzeba zniszczyć.
Ty, to jest... I zielonych zostawiamy do pranku, nie?
Mhm.
Tylko zieloni, dobra, nie mają V I P-a ani nic w tym desie. Więc oki. Spoks.
Ale wiesz, jaką czerwoni będą mieli nad nami przewagę?
Jaką?
Upgrade'y.
Oj, tam upgrade. Wystarczy, że się im zniszczy łóżko i potem już. Ej, a jakby się mógł tu tak wróć. O, dobra. Nie muszę. Bo gościu chciał się podbudować, ale spadł. I zaraz łóżka nie będę mieć, ale przykro.
O kurde! Yellow mieli do budowania. Ty, czerwoni też.
Dobra, ja łóżko zniszczyłem, tylko klepię się na skoczko. Dobra, podejście numer dwa.
Okej, mam... O kurde, bo jeden idzie.
Wiem. A spadł.
Okej.
No nie, w byku. Zbierz te diaksy. Dobra.
Ja idę nam emki zbierać.
O, on chyba poszedł na środek. A nie. Patrz. Stał idiota na shifcie.
Gdzie?
Nieładnie.
Gdzie?
Dobra, rozwalono.
Okej. Dobra, idę po kolejne emki na...
Zbieraj emeraldy.
Chocia-, chociaż coś czuję, że green są w miarę ogarnięci.
Bo musimy mieć...
Troszeczkę chociaż.
A klepałeś się z nimi?
Nie. Bo blue zniszczyli.
Dobra, ja mam cztery T, to na szarpa. No już będziemy mieć szarpa, to już z nimi będzie nad łatwiej.
Okej, mam osiem emeraldów. Więc już ich możemy obudować.
No to zbieraj. Trzeba na zbrojkę.
Okej, dobra, to ro-, biorę już, kupuję obsydian.
I zaraz zbieraj nam na zbrojki.
Kupuję nam napotki.
Ja się klepię z zielonym, ale go rozwaliłem. Ale klepać się nad klepem nawet. Musimy mieć prota cztery ewidentnie.
Na środku? Czy...
No, klepałem się z nim, ale łatwo. Znaczy łatwo, nie jest jakoś łatwo. Ale go rozklepać.
Okej, dobra, no to chodź na nich, bo...
Ale prot cztery trzeba mieć i tak zbrojkę, i tak sobie miecz. Bo tak to z nimi będzie ciężko, zaraz byśmy zginęli. Czemu ty tu przyszłeś?
Ty, bo jeden typ do nas idzie.
No to weź zeskocz w przepaść, bo ja mam diaksy.
Czemu nie skaczesz?
Bo ja go dogonię.
Ta dupa sraka. Nie, Michał, bo łóżka nie będziemy teraz mieć.
Coś mówiłeś?
No, masz farta.
Dobra, chodźmy na nich. Bo ja mam już tego obsa, nie?
A ty chcesz już?
No?
Człowieku, a mieliśmy prota cztery, sobie kupić jak zbrojkę? Przecież to my za chwilę zginiemy.
On mi klepać się nie umiał.
Ta, ty sobie na potce jesteś, to się klepa. A zobaczymy, jak nie będziesz mieć poteczki.
Dobra, bo ja mam obsydian, nie?
Spoko, ja mam tylko T N
Niszczyć?
T postawię tak dla beczki. Dobra, stawię obsa, stawię obsa. Łóżko nie! Ja
Nie zginąłem z tym obsydianem!
zginąłem. Bo ci człowieku mówię, trzeba prota.
Dobra, ja lecę po kolejne emeraldy, nie? Ty zbieraj nam na te proty.
Czego ty nie rozumiesz? Kurde, cofam. Teraz emeraldy zbieraj na zbrojkę. Jak chcemy tam iść, to musimy mieć refy, dobrą
Zbrojkę.
prota. Dobrego. A nie, my sobie idziemy, ja miałem pół H P. No zbieraj nam na zbrojki, na mieczyki. Przecież
Kurde.
tak to my na... Podjedziemy ich. Nie wierzę. Wywaliło mnie.
Z serwera?
Tak.
To ja se sam z nimi... Sam se z nimi nie dam rady. Jezu, jeszcze do wody nie trafiłem. To szybko dołącz.
To już nie ma opcji, że dołączę.
Czemu?
Bo jak mnie wywaliło, to już nie dołączę. No.
Okej, no to...
Jestem w lobby.
Kurde, już nam nic nie wyjdzie.
Odcinek zwalony. To nie ma sensu.
Słuchaj, ja idę ich rozwalić, chociaż zrobiliśmy trolla na tej wyspie w miarę.
Wiesz, co ja bym zrobił? Bo ja nie widzę innej opcji. Ty chcesz ten odcinek wrzucić?
No.
No, no, no nie wiem.
Raczej już nie. Ja już nie mam szans, to nawet wyjdę z arenki i tym akcentem kończymy. Przepraszam was, widzowie, ale zazwyczaj się kończy arenki, ale ja już nie miałem szans. A więc będziemy się już żegnać. Yy, Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na moim kanale. No i co? Yy, żegnajcie. Cześć!